Przeprowadźmy odgazowywanie oleju transformatorowego na miejscu, bez odłączania transformatora. To jest działający transformator. Teraz potrzebujemy odgazowacza i systemu bezpieczeństwa transformatora TSS. System bezpieczeństwa transformatora TSS jest samodzielnym zespołem, który kontroluje poziom oleju w transformatorze za pomocą czujnika ciśnienia, który jest zainstalowany w transformatorze przy użyciu portów transformatora. System jest wyposażony w szafkę sterowniczą i zawory, które umożliwiają podłączenie linii olejowych do transformatora oraz przetwarzanie oleju w taki sposób, aby powietrze nie dostawało się do transformatora. Zaczynajmy. Uwaga! Przy przygotowaniu i podłączeniu systemu TSS oraz rur do transformatora, transformator musi być wyłączony, a zawory transformatora muszą być zamknięte. Górne i dolne belki systemu TSS są podłączone do transformatora. Czujnik ciśnienia TSS jest podłączony do dostępnego portu transformatora. Wymagane rurociągi olejowe są podłączone do transformatora. System TSS jest zasilany. Z poziomu szafki sterowniczej ustawiane są limity działania TSS. TSS jest aktywowany. Zawory elektromagnetyczne na odgałęzieniach otwierają się. Przetwarzanie oleju rozpoczyna się przez linię obejściową. Rury są napełniane olejem, uwalniając powietrze. Gdy temperatura osiągnie od 55 do 60 stopni Celsjusza, rozpoczyna się przetwarzanie oleju w zbiorniku transformatora. Po 15 do 30 minutach stabilnej pracy transformator może zostać uruchomiony, a przetwarzanie będzie kontynuowane przez wymagany czas. Jest to metoda serwisowania transformatora na żywo.